Dziś zajmiemy się death metalem od jego technicznej strony. Porozmawiamy o Toughness, jej drugiej płycie. Cześć, ja mam na imię Grzesiek, a to jest kanał Bez Sensu. Dlaczego TIRLITIRLI na basie? No bo ta płyta basem stoi. Zresztą posłuchajcie sami. Toughness to polska kapela, pochodzą z Lublina. Zaczęli w 2020 roku. To jest ich drugi album. Ta płyta nie tylko basem stoi, posłuchajcie, jak tu pięknie chodzi perkusja. Cudownie, jak z szybkostrzelnego działka dużego kalibru. Jak słyszycie, to czterech bardzo utalentowanych młodych muzyków. Nie słyszałem ich debiutanckiego albumu, co szybko nadrobiłem. Na ich debiucie muzyka jest zdecydowanie bardziej undergroundowa, piwniczna, tak jak to mówię. Też jest taka, wydaje się być bardziej chaotyczna. Tak naprawdę słychać ogromny przeskok jakościowy między tymi dwoma płytami, a od debiutu minęły 3 lata. Jak tak dalej pójdzie, to strach pomyśleć, co się będzie działo. Black Respite of Oblivion podoba mi się coraz bardziej z każdym odsłuchem. Fajna, techniczna, nieprzekombinowana, co ważne, płyta. Bardzo dobrze się tego słucha. Bardzo zdolni muzycy. Już się nie mogę doczekać, co wysmażą nam na następnej płycie, bo myślę, że ten zespół nas zaskoczy jeszcze nie raz. I na koniec posłuchajmy jeszcze kawałka. Płyta wyszła nakładem naszej rodzimej Gods of War Productions. Na YouTube można zobaczyć klip do tytułowego kawałka. Zerknijcie. Wspierajcie polskie zespoły, bo jest mnóstwo fajnych młodych zespołów. I to na dzisiaj wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.